Dzień dobry, dzień dobry kochani. Jak Wam mija majóweczka? Dajcie koniecznie znać. U mnie dawno nie było przepisu i wczoraj zrobiłam przepis i już Wam pokazuję, bo się tak nie mogę doczekać. Całą noc y, było w lodówce i już Wam pokazuję. Już chwila, już sekundka. Zobaczcie, co ja wczoraj wyczarowałam. No przecież to jest jakiś sztos. Cytrynowe tiramisu. Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Patrzcie. <laughs> Jezu. I wczoraj pokazuję Tomkowi, patrz kochanie, zrobiłam nowe tiramisu, tym razem cytrynowe, a Tomek tak, u kochanie, może ty powinnaś wziąć udział w jakichś zawodach na tiramisu, na pewno byś wygrała. Więc u mnie wszystkie smaki tiramisu, po prostu zamierzam zrobić przepisy ze wszystkimi smakami tiramisu świata.